Okej. Okay. Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o tym, jaki by był Bóg jako człowiek. W sensie bardziej chciałem powiedzieć, jaki jest Bóg, tylko żeby łatwiej to sobie wyobrazić, to żeby go przedstawić bardziej jako człowieka niż jako Boga, tak jakby żeby sobie uświadomić, jaki jest kochający, miłosierny. I najpierw powiem, jaki Bóg jest super. W sumie będę opowiadał o tym, jaki Bóg jest super, a na drugiej stronie będę opowiadał o tym, jak nawiązać z nim relacje. Bo wiadomo, że chcemy mieć relację z kimś, kto jest super i zawsze nam wybacza, nas kocha, zawsze jest przy nas. Więc jaki by był Bóg jako człowiek? Bóg jest miłosierny, więc kocha cię, nieważne co zrobisz, gdy tylko będziesz żałował za swoje grzechy i starał się do Niego wrócić, On cię z otwartymi ramionami zawsze przyjmie. Tylko trzeba się wyspowiadać i trzeba żałować za grzechy, a On zawsze do ciebie wróci, a raczej ty do Niego. Kocha cię bezwarunkowo. Więc Bóg nie patrzy na ciebie poprzez jakieś twoje wady, czy cię ocenia. Dla Boga każdy człowiek jest tak samo wartościowy i każdy człowiek liczy się tak samo. Będzie cię kochał, nieważne jaka będzie twoja sytuacja życiowa, nieważne czy będziesz szczęśliwy, czy smutny, On zawsze cię będzie kochał, jest też najmądrzejszy. Wiem, że Bóg ma jakiś plan dla nas, tylko trzeba ten plan zauważyć i, i to niesamowite, jak plan Boga spełnił się w moim życiu. Na przykład tak jak odpowiadałem w moim pierwszym filmie o tym, jak pielgrzymka zmieniła moje życie i, i można by powiedzieć, że naprawiła mnie jako człowieka. Też ostatnio tak sobie myślałem nawet, że chciałbym mieć w życiu jakąś taką osobę, która, z którą bym mógł rozmawiać o Bogu, nie? I nawet się nie modliłem o to, żeby mieć taką osobę, po prostu pragnąłem tego. I z czasem taka osoba się rzeczywiście u mnie w życiu pojawiła, więc pamiętajcie, że Bóg wie najlepiej, co jest dla was dobre. Czasem też mam takie sytuacje w życiu, że myślę, że o, to będzie dla mnie dobrze i okazuje się, że wychodzi inaczej niż ja chciałem, a tak naprawdę to wychodzi lepiej niż, niż, niż ja chciałem, żeby wyszło. Więc boski plan jest idealny i trzeba tylko mu w pełni zaufać, cały ten proces. Jak bardzo byś kochał kogoś, kto troszczy się o ciebie zawsze?
No właśnie. Mo- moja miłość dla Boga wzięła się z tego, że zmienił moje życie i zaczął mnie naprawiać i że stałem się lepszym człowiekiem i dlatego jestem mu bardzo wdzięczny, że zmienił moje życie, dlatego tak bardzo go kocham. I możesz być, możesz być narkomanem, byłym kryminalistą. Pamiętaj, że gdy żałujesz, on zawsze ci wybaczy. Nieważne kim byłeś. Tak jak było w Biblii, że Bóg zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć swoich owiec i idzie po tą jedną zagubioną, bo mu zależy na każdym z nas. Mm. I też warto pamiętać, że Bóg nigdy cię nie opuści. A ludzie w życiu mogą cię opuścić, bo ludzie to ludzie i może się zmieniać sytuacja, ale ludzie się zmieniają, sytuacja życiowa się zmienia, ale Bóg się nigdy nie zmienia. I Bóg nigdy cię nie opuści. I jest z tobą zawsze, jak, tak jak prawdziwy przyjaciel. Bóg nienawidzi grzechu, a kocha grzeszników. Też należy o tym pamiętać. Kocha nas pomimo tego, że grzeszymy. I teraz nachodzi pytanie, czy chcesz mieć relację z taką osobą? Okej. Jak nawiązać relację z taką osobą? No osobą, z Bogiem. Jak nawiązać relację z Bogiem? Mm, w moim przypadku nawiązałem relację z Bogiem poprzez dołączenie do wspólnoty, jaka była na pielgrzymkę. Na pielgrzymce. Po prostu zobaczyłem tych wszystkich wierzących ludzi i zobaczyłem, że coś w tym może być. I jak masz kogoś w swoich znajomych, w swojej rodzinie, kto jest bardzo wierzący, ale tak wiesz, że on jest naprawdę wierzący, bo nie zawsze to, że ktoś chodzi co niedzielę do kościoła, równa się to, że jest bardzo wierzący, niestety. No, ale tak jest. Więc może pogadaj z tą osobą, zapytaj się, czemu jest wierząca i, i co sprawiło, że jest wierząca. Jeśli chodzi o mnie, to to sprawiło, że tak jestem teraz bardzo wierzący, to to, że Bóg zmienił moje życie poprzez pielgrzymkę. Jestem mu za to wdzięczny i, i dlatego go kocham i miłuję. I nagrywam te filmy. Może do wiary przekona cię czyjeś świadectwo. Na przykład moje. <laughs> W pierwszym filmie opowiadam moje świadectwo o pielgrzymce, jak pielgrzymka zmieniła moje życie.
I jak nie jesteś tak do końca przekonany, czy Bóg istnieje, czy Bóg naprawdę działa, wejdź sobie na YouTube'a i poszukaj filmów ludzi, którzy dają swoje świadectwo wiary, w których życiach coś się wydarzyło i przez to stali się wierzący. Poszukaj takich świadectw i, i zachęcam do pooglądania, bo Bóg naprawdę może działać cuda w życiu. Bóg czasem nas naprowadza, daje nam sygnały poprzez jakieś sytuacje, próbuje zbliżyć nas jakoś do siebie. No, Bóg działa tak samo jak i szatan przez ludzi. I będzie próbował się do ciebie dobić, będzie pukać i się dobijał do twojego życia, żebyś go w końcu zauważył. I ja mogę podać taką jedną sytuację, która uważam, że była od Boga. Mm. No to byłem na pielgrzymce i mieliśmy przerwę między stacjami jakby, między przystankami. No i sobie siedziałem sam na trawie i, i przyszła taka pani. No i coś tam zacząłem z nią rozmawiać i powiedziała mi bardzo ważną rzecz, że życie będzie trudne, ale zawsze trzymaj się blisko Boga i nie daj się zwieść szatanowi. Tak mi powiedziała i myślę, że właśnie przez nią wtedy działał Bóg, bo dużo dało to, co mi powiedziała. I też jeśli chcesz być blisko Boga, nawiązać z Nim relację, musisz jak najmniej grzeszyć. Starać się jak najmniej grzeszyć, jak tylko możesz. Dlatego, bo każdy grzech oddala cię od Boga. A jeśli już zgrzeszysz, bo taka nasza natura ludzka, to pójdź do spowiedzi, pożałuj tego szczerze w sercu, pomódl się, a Bóg ci wybaczy. Chodzisz do kościoła dla Boga, a nie dla księdza. Nieraz słyszałem od kogoś, że przestał chodzić do kościoła, bo ma nie takiego proboszcza, bo jest nie takie kazanie, bo coś jest nie na tą godzinę, bo coś. I nie chodzi do kościoła tylko dlatego, że mu nie pasuje ksiądz. Tylko że my nie chodzimy do kościoła na pokaz, żeby pokazać innym, że chodzimy, albo dla kogoś. Chodzimy do kościoła dla Boga i też dla siebie. Przede wszystkim dla Boga, dlatego chodź do kościoła, nawet jak nie pasuje ci ksiądz, bo robisz to dla Boga, a Bóg może zdziałać niesamowite rzeczy w twoim życiu.
Bóg ma plan. I jeśli trafiłem do kogoś tym filmem, to myślę, że jest to część jego planu. Tak jak mówiłem wcześniej, że Bóg działa poprzez sytuacje jakieś przy, pozornie przypadkowe, tak jak ja z tą panią, co rozmawiałem na pielgrzymce. Niby przypadkowa sytuacja, ale jednak, jednak jest to jakieś działanie Boga, więc mam nadzieję, że tym filmem trafiłem do kogoś i, i, i chociaż trochę może, może uświadomiłem komuś, jaki Bóg jest dobry i że naprawdę warto zawrzeć z Nim relacje. Dziękuję, to na tyle. O, zachęcam jeszcze do subskrypcji i łapki w górę. I jak ktoś ma coś ciekawego do powiedzenia, to też do komentarzy zapraszam. Szczęść Boże.